Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was już w dwudziestym piątym odcinku z serii Zagrajmy w Worms Armageddon, w tym odcinku Gwiazda Marsa. Podczas tej misji musisz zniszczyć zasobnik, którego strzegą oddziały wroga. Zawiera on śmiercionośną broń wynalezioną w laboratoriach wroga. Zaczynasz misję jednym robakiem, który nie jest przyzwyczajony do takiego terenu. Na ukończenie misji masz trzy minuty. A więc zaczynamy. Mhm. No to jest ten zasobnik, którego mamy zniszczyć. I tam mamy całkiem sporo innych zasobników. Mamy jedną owieczkę, więc trzeba ją wykorzystać właśnie w taki sposób. Dobra, niech będzie coś takiego. No i myślę, że będzie w porządku. Tutaj jest i lupa, ale mam nadzieję, że tam owca skoczy po prostu.
Wielkie dzięki!
No, jest! Hej, wymierzyłem to wszystko elegancko, pięknie.
Tu jestem!
O, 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 widzieliście to? Zniszczyłem zasobnik i wszystko. Na raz? No to co? To zakończyłem misję już. Hehe, to było całkiem przyjemne i prościutkie. Idealnie nam się udało. Za te osiągnięcia otrzymuję złoty medal dzięki swojej postawie do tajnej opcji. Znowu dostęp. Szanowny krajowy, następny ten filmik będzie. Następny odcinek. dwadzieścia, dwadzieścia pięć kampanii już za nami. Zaraz sprawdzimy, co udało nam się odkryć. Co udało nam się odkryć? Tutaj mamy to wszystko. Tutaj też mamy to wszystko. Huh. To ja nie wiem, co to jest. A, super uzbrojenie. Włączę nie wyłączę. Nie mam pojęcia, co udało nam się odkryć, ale... A nie wiem. Dobra. Yy, to by było na tyle w dwudziestym piątym odcinku. Nie wiem, co udało mi się odkryć, ale coś odkryłem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.